Hej, z strony DRAGONIX, witam was w kolejnym filmie z Unity Engine, gdzie pokażę wam całkowity chaos, czyli kilka nowych feature'ów, które dodałem przez ostatni czas. Feature te są niedopracowane, ale przez to, że moja szkoła dała dni dyrektorskie, mam cały tydzień majówki, to pod koniec tego tygodnia chyba pojawi się film, z, gdzie będą poprawione wersje, lepsze grafiki, czy sound efekty oraz chociażby lepsza cutscenka, którą za chwilę pokażę jako pierwszy feature. Pamiętajcie, by zasubskrybować mój kanał, by móc przetestować demo oraz nie przegapić kolejnych filmów z tej serii. A zaczynając już od cutscenki. Yy, wyświetla nam się ona, kiedy tworzymy nowy świat. Yy, jest to pierwszy kawałek fabuły, którą będę tak właśnie w taki sposób mniej więcej wam zdradzał. Mimo że te wideo, które robię, są dość poś- bezpośrednie, no to fabułę postaram się no tak w miarę pokazać. Co do tego, jak to działa, jest to po prostu scena, która nam się wczytuje, która ma na Void Awake yy, timer. Bez żadnego obchodzenia teleportacji gracza, blokowania mu transforma i poruszania się. Nie, po prostu. Po prostu jest to scena z Void Awake. Ym, co do samej cutscenki, jak już powiedziałem, no fabuła. Yy, cutscenka może ulec zmianie, bo to jest obecnie rozjechana i najpewniej na sto procent uległ zmianie. Więc proszę nie brać. Yy, fabuła również może jeszcze ulec zmianie, bo nie jestem do końca zdecydowany. Więc tego filmu nie bierzcie w ogóle za żadną wytyczną. No a propos, cutscenkę również robiłem w tym samym programie, co montuję ten film i ogółem filmy montuję. A kolejnym z feature'ów jest podnoszenie amunicji i wyświetlanie jej ilości magazynków. No to mówi trochę sam za siebie. Obecnie tutaj celownik również dodałem, który nie wiem, czy na pistolecie jest biały. O, tutaj przy flareganie mamy taki, tu przy M P czterdzieści mamy inny celownik. No jak widzicie, mamy również informację, że podnieść magazynki i pod literą I możemy sprawdzić sobie, ile mam magazynków do danego typu broni. U góry jest to podpisane, może tu nie jest czytelne, w momencie kiedy ja to gram, no to jest. Dash i pasek energii i pistolet, który powinien być na poprzednim slajdzie, ale też nie mogę tego edytować, więc y, musicie to oglądać. No tak, pasek energii to jest to białe, y, co widzicie u góry, y, tutaj no. On przy momencie, kiedy dashuje, y, no dash to jest po prostu taki większy speed, teoretycznie można go podczas skoku wykonać. No i do tego turet. Turet co prawda już nie co do paska energii, ale zrobiony częściowo przeze mnie, częściowo z, z assetów z Asset Store'a. Yy, no, zadaje nam obrażenie, to jest bardzo ciekawe. Jak już zauważyliście, również efekty otrzymywania obrażeń Plus respawn. Nie możemy już niestety mieć ujemnego życia. Yy, a może to nawet dobrze. No więc yy, tak. Jeżeli nam życie zejdzie do zera, to you died, press to respawn. No jak widzieliście, jak schodziło mi wcześniej, pojawiały mi się popękania na ekranie oraz yy, no yy, taka kamera klatkowa, jak miałem, zbliżałem się do zera. Przy spawnie wracam z połową życia, a świat jest w stanie nienaruszony. W sensie to, co zrobiliśmy, to jest zrobione. Yy, no i zrobiłem trochę za krótkie wideo, ale do dźwięku, ale zapraszam was również na mojego Discorda, na którym można po prostu pogadać. Yy, kiedy będzie demo? Demo będzie na pewno przed tym, będę pierwszy przed Teamem Cherry i, i przed Silksongiem będzie. A tak naprawdę to najpewniej pod kolejnym filmem albo za dwa, kiedy wreszcie ogarnę, żeby ta gra jakoś wyglądała. Jeżeli chodzi o to, czy ta gra jest, biorę ją na poważnie, nie, nie biorę tego na poważnie. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii.